Witam Państwa. Przed nami Aida, jedna z najpiękniejszych oper Giuseppe Verdiego. Zamówiona przez Kedywa Egiptu, towarzyszyła otwarciu kanału Sueskiego. I właściwie można powiedzieć, że od pierwszego wieczoru robi ogromną karierę, stając się dziełem niezmiernie przez publiczność lubianym. Wyjątkowo cenione są wspaniałe arie tego dzieła, wielkie sceny baletowe, wielkie sceny zbiorowe. Myślę, że niewiele jest osób na świecie, które nie potrafiłyby rozpoznać marsza triumfalnego z Aidy. To właśnie Aida towarzyszy przez wiele lat międzynarodowej publiczności, stając się zarazem dziełem, po które równie chętnie sięgają śpiewacy. Śpiewacy, szczególnie soprany, mezzosoprany, sopranowa partia Aidy i mezzosopranowa partia Amneris to wspaniałe pole dla popisu wokalnego. Będziecie się Państwo o tym mogli za chwilę przekonać. Od 1871 roku, kiedy wystawiono Aidę w Kairze, bo tam miała miejsce prapremiera tego dzieła, stało się jasne, że Verdi skomponował operę, która bez wątpienia oprze się działaniu czasu i na wsze czasy pozostanie z nami na afiszach i scenach. Drodzy Państwo, zapraszam tym razem z lekką obawą, bowiem oglądać będziemy przedstawienie, można powiedzieć eksperymentalne przedstawienie wyreżyserowane przez Lotte de Beer, Holenderkę, która postanowiła zrezygnować z egipskich klimatów, postanowiła zrezygnować z egipskiego anturażu bliskiego faraonom, a przeniosła akcję we współczesne czasy. Nic się nie zmieniło. Dalej jest to opowieść o wielkiej miłości, zazdrości, zawiści i o tym, że prawdziwa miłość nigdy nie przegrywa. Tak w telegraficznym skrócie wygląda akcja Aidy. A będziemy ją mogli wspólnie obejrzeć 19 października, bowiem tego dnia zapraszam Państwa na godzinę 18 do naszego kina. Warto się wybrać. Mimo że zrywamy z reżyserią klasyczną, tutaj będziemy mogli podziwiać zupełnie inne ujęcie całości, tak z jednej strony opery, jak z drugiej strony jej treści i wymowy.
Myślę, że takim bardzo ważnym czynnikiem tego wieczora będzie znakomita obsada, z jaką się spotkamy. Partię Aidy śpiewa Sondra Radwanowska, kanadyjsko-amerykańska sopranistka, która z tą partią objechała już pół świata. Towarzyszy jej w partii Radamesa Jonas Kaufmann, jeden z największych tenorów, okrzyczany swego czasu przez następcę Placido Domingo. Towarzyszyć im będzie rosyjska śpiewaczka w partii Amneris Ksenia Dudikowa, zaś partię Amonasra, ojca Aidy, śpiewa znakomity francuski baryton Ludovic Tézier.